Witam serdecznie. Nie wiem, jakim cudem na tym telefonie mogę nagrywać filmik aż 5,5 godziny. <laughs> Szybciej chyba by bateria padła. Więc tak, no widziałem różne komentarze są pod ostatnim filmikiem o pszczołach, tak? Jak ktoś mnie długo ogląda, to wie, że ja już w sierpniu zeszłego roku mówiłem, że z tymi pszczołami nie będzie wcale luksusów, tak? Więc ja nie jestem jakoś specjalnie tym zaskoczony, czym dalej po prostu z tymi pszczołami było w trakcie sezonu, tym po prostu ja się mniej martwiłem tym faktem, że coś rzeczywiście nie wyjdzie. Tak? Bardzo ciekawą rzeczą, która się działa w tym roku w pszczołach, ja uważam, że faktycznie one się nie przygotowały do tych warunków, które są tutaj. Te pszczoły, które od samego początku stały na polu, to wyszły dużo lepiej jak te w porzeczkach. Tak? No. I teraz ja znam już te pszczoły, te włoszki, już długo, tak? One mają to do siebie, że na przykład jak im wlezie mysz zimą i trochę narobi tam hałasu, rabanu, to one są już obkichane. Tak? Zbyt długi czas, non-stopowe nękanie po prostu je zajeżdża. I teraz u mnie się działo coś takiego, ja to zauważyłem już na samym początku jakby po tych wiatrach i później jak coś tam kukaliśmy i składałem te pszczoły, czasami, tak? To tam się działo coś takiego i to na pewno, słuchajcie, się działo przy tych ulach dość mocno. Dlatego na przyszły rok te pszczoły, które będą stały tu, to po prostu ja położę na cały rządek, położę jakoś, nie wiem, jakieś dwa profile i na to tam jakieś bloczki cementowe ze 2-3. Tak spróbuję ułożyć pszczoły w miarę równo, tak? Żeby te daszki były wszystkie równo dogniecione. No nie? Bo ponieważ mamy takie daszki jak ja, to on jest tak podniesiony, spadnie, spadnie, tak. Nie? On niekoniecznie za każdym tym podmuchem wiatru on od razu się poderwie i odleci. W tym momencie było takie napieprzanie po tym ulu, plus te cegły i tak dalej, to to wszystko nawalało. I ja zauważałem pewną kwestię taką, że te pszczoły były tak, bo to jak się zrobi osypek pod pszczołami, normalny, to po prostu pod tymi ramkami te pszczoły tak leżą, nie? Taka kupeczka. W przypadku tutaj One były rozlezione po tych ścianach i wszędzie, nawet po tym korpusie u góry gdzieś pod tą poduchą gdzieś były, tak, porozłażone. Teraz kwestia, jak one wchodziły do zimowni, to tych pszczół i tak było dużo, bo z niektórych dennic to potrafiłem nawet tyle pszczoły po całej dennicy, tak? To było grubo, było bardzo dużo pszczoły, więc no było, tak? Tych pszczół było. Uważam, że dość dużo w tych ulach, nie? No. I wydaje mi się, że ta pasieka, która była wcześniej tam na dole, to im się po prostu tam coś stało. Ale później co miało im się stać dokładnie, to są tylko spekulacje moje. Tak? A ja to czuję wszystko po pszczołach, ja to widzę tak po nich. Ja mam taki jakby względny odruch czucia tych pszczół. Nie wiem, jak to nazwać. I tego, co się widzę, co się po nich dzieje i tak dalej, więc no tak. W tej chwili, no to to, co się rozrusza, to się rozrusza. Patrząc na tą pogodę i na to wszystko, to może przyjść, słuchajcie, tak, że teraz będzie trochę pogoda, za chwilę ma popadać trochę deszcz, to niech trochę popada, no ale kwiecień ma być chłodny, więc rozwój tych rodzinek nie będzie jakoś niesamowicie ogromny. Tak, w szale i pędzie, na pewno nie. Później zacznie kwitnąć ten rzepak i to też nie wiadomo, bo to może nie wiadomo, jaka to może być pogoda. Jak będzie jeszcze w miarę ładna pogoda, to one ileś tam sobie coś poznoszą i tak dalej. I te sady i w ogóle mniszek, klony, tak, i to, co wszystko tutaj jest. Ale jak będzie pogoda beznadziejna, jak czasami się trafi, tak, w zeszłym roku była dość ładna, ja uważam, u mnie pogoda. W tym roku ja widzę, że to nie jest wcale luksus. Tego śniegu nie było, wszystko jest suche. Te roślinki przedwiosenne będą słabe, tak. Więc no, te pszczoły to nawet jakby były jakoś nie wiadomo jak mocne i tak dalej. Gdybym ja miał teraz mocne pszczoły, nie? Bardzo w tych ulach, to bym musiał im dawać chyba full futru, mi się wydaje. Tak mi się wydaje, nie? Bo widzę, że nawet te zdechlaki dość dużo go wykorzystały. Tak to wygląda. Jeden mój ratunek, że w tym roku będziemy pszczoły trzymać ciaśniutko, tak? Na dwóch korpusach nic więcej, więc to będzie ta zaleta. No i zaleta będzie tego, że wtedy będę mógł sobie robić odkładziki, tak? Weselniaczki i tak dalej. Kto tu się narysuje, to się narysuje z jakimiś takimi matkami lokalnymi, tak? Czy to rojówami, czy starymi, jak będzie wymieniał jakieś lepsze matki. To ja chętny. Ale ten, no tak, teraz nie wiem. Jakby się trafiło taki rok, żeby bardzo dużo pszczół się roiło na okolicy, a może to być taki rok też.
Na przykład, to w tym momencie bardzo dużo rojów, to można to pozbierać i dwa roje, na przykład takie średniej wielkości dwa roje, to można zsypać do jednego, tak? Jeśli to by była druga połowa rzepaku, to zsypać to do jednego na dwa korpusy i normalnie jeszcze by był z tego miód. Tak? Ale to trzeba trochę wiedzieć, co się dzieje, jak robimy coś rojowo. Nie? Jak to od razu wykorzystać. Więc tak, ja na ten miód to może już nie jestem uparty. Tego miodu od zeszłego roku to ja mam. Nie? W tym roku to tyle by mogło być tylko tego miodku trochę, żeby w duże słoiki polać coś. Tak? Teraz może z wersji technicznej, tu mam trochę bajzel. Nie? Dawno mnie tu nie było tak porządnie, naprawdę, ularsko. Ta wojna, później tak chciałem odskoczyć od tego wszystkiego, więc trochę do ogródków ruszyłem. Porobiłem te moje tam różne ogródki, więc no, minął mi kolejny tak tydzień ponad, więc żeśmy sobie pocięli drzewka, fajnie, też coś innego. A teraz dzisiaj jeszcze misja, a później już na weekend tu wpadamy i robimy dalej ul, tak? Tu teraz miałem znowu napisane, że te szmatki, z ludźmi co o te szmatki, że mają jakieś problemy z tymi szmatkami, to zawsze takich miałem, ale widzę po internetach, że ja nie jestem jedyny z tymi szmatkami, tak? Więc no, ja uważam, że te szmatki rewelacyjna sprawa. Może na przyszłość, jak uda mi się zgarnąć większą ilość worków jutowych, to zamienię szmatki na po prostu wycięte worki jutowe, tak? W tym momencie w takim worku jutowym można porobić tam ze 3 dziurki, które będą nam potrzebne do zapodawania czegoś im właśnie i tak dalej. A worek jutowy, one są w stanie, pszczoły, zrobić ten motyw, że go opropolisują całego i wtedy mamy taką sztywną dyktę propolisu i możemy ją używać latami. Zobaczymy, jeśli w tym roku uda mi się gdzieś wynaleźć najlepiej jakiś taki materiał jutowy w całości, nie że worki, żeby nie było tych szyć, to wtedy by było fajnie. No ale to taki plan. Może zrobimy testy po prostu najpierw. Co dalej? Gdzieś ostatnio przehachmęciłem, słuchajcie, moje okulary, tak, które są tego właśnie typu jak te narciarskie, ale przypadkiem, słuchajcie, byłem w lumpie. No i filozofia taka, że były takie okulary. Ja nie wiem, czy to czasami nie są bardziej dziecięce, ale to nie ma znaczenia, bo kupiłem je, słuchajcie, za 5 zł i miały tylko tutaj coś przydarte, co sobie właśnie teraz skleiłem. O co chodzi z tymi okularami? Jak coś szlifujemy tym motywem, no to też jest czasami trochę niebezpiecznie, ale może bardziej mi chodzi o ten motyw, tak?
Z tymi drucikami. No te moje wcześniejsze okulary to też były już gogle, ale tu nie miały tych gąbeczek. Słuchajcie, uważam, że to jest bardzo fajna kwestia, ze względu na to, że jak je ubierzemy, tak, że jak je ubierzemy, to tutaj nie jest w stanie nam się przebić ten drut do oka, tak? Mimo że ja widzę trochę na pomarańczowo i tak dalej, ale wydaje mi się, że to wielkiego znaczenia nie ma. Te niektóre robocze okulary mają to samo ze sobą. I uważam, że z tą gąbeczką całkiem to jest sprytnie, tak? Widoczność jest dobra, wystarczająca do tego, żeby sobie coś poszlifować. Też nie będą się pocić, bo tu wszędzie mają te wywiewki, tak? Więc nie będą tak parować nam te okulary. Uważam, że takie gogle, mimo że one służą jakby do czego innego, to one do takich robót tych to są bardzo dobre. Ja tak sądzę, tak? Ja ostatnio nawet mówię, o, przerypały gdzieś mi się te gogle, mówię, może takie gdzieś na rychce. No i akurat, słuchajcie, za piątaka, z lumpa, czego ktoś by jeszcze chciał, to tam dwie pary leżą takie, nie? To mogę nawet wysłać do kogo. Ja wiem, że one mają tutaj trochę tą szwamkę, ale u góry poszarpaną, bo to jak dzieciaki czy ktoś, że tu o kask haczy, to wtedy tutaj się podrywa. Ale to najważniejsze w tym szlifowaniu są te doły tu, nie? No. Co dalej? Bo takie okulary to nie jest żaden hit, mówię wam. Tak? To nie jest żaden hit. Teraz co dalej mogę wam opowiedzieć? O, opowiem wam. Moja piła wzdłużna, którą ostatnim czasem coś tam naprawiałem, się zaczęła rozdupcać. Chodziło w głównej mierze o ten bębenek tutaj, o dzwoneczek, tak, i o tą gwiazdkę, która napędza łańcuch. Ona tam się zaczęła już wyrabiać i tam nie ma tego motywu, że ta gwiazdka jest pływająca na tym dzwonku od sprzęgła, tak jakby, bo tutaj to jest tak śmiesznie, więc no tak to wygląda. I penetrując wcześniej wszelakie kanały i tak dalej, i tak dalej, doszedłem do wniosku, że dobra, nie świrujemy, kupimy coś ala chińskiego, ale niby dobrego, tak? Automatycznie, no i tak, trafiłem na filmik, gdzie właśnie ktoś miał taką piłę z Castoramy, to jest z Castoramy, ona kosztuje 250 zł, naprawdę, słuchajcie, za 250 zł, no to jak liczysz, że masz łańcuch Ogerona i masz prowadnicę jakąś tam też Ogerona, to jakby miał kupić ten zestaw, to już masz 100 zł prawie, tak? <laughs> I no, to 150 zł wychodzi sama piła jakby, <laughs> słuchajcie, naprawdę. Pieniądze są dość śmieszne, 2000 W, powiem wam, że naprawdę te 2000 W tutaj jest wykorzystane. I ona Ona tnie okropnie, jest dobra, tylko że tak, nie zrażać się kupując tą piłę, nie zrażać się tym faktem, że ten pierdylnik chodzi trochę sztywno. Otóż chodzi o to, że w tamtych piłach dolmarowskich, czy tam Makity i tak dalej, tu w środku jest taki elektryczny pierdylnik, który możemy wyczepić, złączyć te dwie zsuwki na stałe i wtedy ona nam się nie hamuje hamulcem, jak puścimy. Tak? I to jest motyw, że uważam, że lepiej i szczoteczek podobno to nie tyra, tak? Ten hamulec za każdym razem. Dodatkowo co chciałem powiedzieć, że tutaj ten pierdylnik także napędzał ten, wyłączał ten hamulec, tak? Można po prostu odkręcić tą obudówkę, bardzo prosta sprawa. I w tym momencie ten pierdylnik cofnąć sobie palcem, nawiercić dziurkę tak i wkręcić tak wkręta. Przez tą obudowę z jednej i z drugiej strony i ten pierdylnik. W tym momencie on będzie cały czas włączony, tak? I my już dalej nie musimy jej rozbierać ni nic. A ten pierdylnik jest cały czas włączony. W tym momencie on nie psuje tych właśnie tych szczoteczek. I w ogóle ten włącznik działa normalnie, tak? A ja tutaj zacząłem robić, to aż palce bolały od trzymania tego, tak? Więc to trochę źle skonstruowali w tym Chińczyku. Ale ogólnie, no tak jak wyłączyłem to, to bardzo dobrze, tak? I ta piła się nazywa FPCS 2000, tak? Spalinówki też są w tej wersji, że takie coś. Uważam, że jest to pewnego rodzaju jakby podróbka Dolmara czy tam Makity, tak? Podejrzewam, że wewnętrzne tam te wszystkie pierdylniki są bardzo, bardzo podobne, na bardzo podobnej zasadzie działają, tak? I właśnie oglądałem jakiś filmik na YouTubie, że właśnie ktoś pokazywał tą piłę i mówi, że tnie ją chyba tam ze 4 lata i już nie, non stop wszystko i jak popadnie. I mówi, że działa, tak? I ludzie pisali w komentarzach, że też jest okej, prawda? Więc no skusiłem się, stwierdziłem, że dobra, atakujemy, potniemy sobie czymś takim, jak mam kupić używkę za 200 zł plus przesyłka, to mówię, kupimy coś nowego. Może w razie czego się spali, czy coś się rozwali totalnie, to wykręcę tego wkręta, skręcę z powrotem, dam na gwarancję, może się uda, nie? Że nie zobaczą tych dziurek. Można to tak tam zrobić, że nikt tego nie będzie wiedział, żeśmy to zrobili.
Tak. Co dalej? Teraz o tu kolega, że szmatki mu nie pasują, tak? No ja lubię te szmatki, one mają bardzo dobre swoje zastosowanie. Tu mam powałkę, tak? Ja jak komuś zrobię powałkę, to właśnie robię trochę z wysokim też kantem. No ze względu na to, że ludzie różne mają motywy, że pod tą powałkę próbują wkładać ciasta i tak dalej, i tak dalej, więc no ja to sobie nie. Tak, zawsze jak komuś robię powałkę, to z wyższym kantem. Z tym, że ja nie lubię tych powałek, bo w momencie, kiedy chcemy zajrzeć coś do pszczół i tak dalej, to jak poderwiemy tą powałkę, to otwieramy cały, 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 cały korpus. Mi się to bardzo nie podoba, a szmatką to możemy zawsze otworzyć, że otworzymy troszeczkę, że chcemy na przykład podać pustą ramkę jako przedostatnią, to nie musimy otwierać całego gniazda, tylko po prostu otworzymy te dwie ramki z tyłu, czy tam narożnik możemy tylko otworzyć, czy wyciąć dziurkę im coś dać, szmatkę zeżrą, damy nową. Słuchajcie, różne rzeczy. Ja uważam, że na zimowle i na przedwiośnie te powałki tego typu, to jeszcze powinna być luźna klepka tutaj. I w momencie, kiedy mamy ustawione na 7 ramek, tak, to my tutaj kładziemy na ostatniej ramce tą klepkę. Że te ciepło, które robią pszczoły, to się nie rozwiewa tu, nie? Tylko ta klepka by zblokowała to. No ja uważam, że jedyne takie, ale to nie, mi się te powałki nie podobają za cholerę, tak? Tu akurat zrobiłem, bo pan chciał, tak? I będzie miał taki zestaw. Teraz przez weekend właśnie uruchomimy się dalej. Za chwilę pojeździmy trochę na trzcinę, żeby mieć świeżej trzciny. Tak, ja tej trzciny mam jeszcze potąd. W zeszłym roku bardzo dużo woziliśmy, ale właśnie w tym roku nawozimy sobie świeżej. Mogę wam pokazać, za chwilę będziemy też dokończać miski. Tak, dokończymy trochę miski, bo są potrzebne. Więc to wszystko zaraz będziemy działać na powrót, trochę do garażu ruszymy. A pszczoły teraz pilnować, tak? Ja widzę, że ta pogoda jest taka sucha i tak dalej. Na sadzie, jak to na sadzie, właśnie na sadzie to tak jest, że jest trochę bardziej goło. Ktoś też napisał, że to nie jest dobre miejsce dla pszczół. Ja uważam, że nie dla wszystkich pszczół to jest raz. To jest dobre miejsce, tak? Nie jest to idealne miejsce do pszczół, ale poprzez to, że tam jest ogrodzone i wszystko, to jest takie swoje miejsce, tak? To tam zawsze będą jakoś pszczoły stały, tak? Ale nie, to nie będzie, to będzie 10-15 rodzinek, to ja zawsze będę tam trzymał sobie, tak? Więc no to zawsze będę miał w tym miejscu jakieś pszczoły. Z tym, że właśnie tam pszczoły muszą być bardziej takie wytrzymałe, prawda? Nie tam delikatne włoszki, nie tam jakieś nie wiadomo jakie hodowlaki, tylko tam muszą siedzieć po prostu takie paskudy, które sobie zawsze dają ze wszystkim radę. Jest to bardzo trudne miejsce dla pszczół, ja o tym wiem.
I co? No tak. W zeszłym roku też one się do tego nie przygotowały i w ogóle te przenosiny były dość późne, to prawda. No nie? Więc no tak. Troszeczkę źle. Nie? Nie wszystko zawsze wychodzi tak, jakbyśmy chcieli najidealniej. Wcześniejszy sezon robiliśmy wszystko na miód, bum, cyk, cyk i wyszło bardzo dobrze, tak? Teraz wyszło gorzej. Ja kiedyś, jak miałem te pszczoły dzikusy, to miałem bardzo dobre zimowle, a jak później przerobiłem się na pszczoły hodowlaki, to też miałem masakrę. Miałem jeszcze gorszą masakrę niż teraz. Naprawdę. <laughs> Więc naprawdę ja jeszcze mam z tego wszystkiego co porobić. W tym roku jest taki, no jest rok jaki jest. Więc i tak, i ta wojna jest i tak dalej, więc ja się może trochę bardziej też skupię nad tym, żeby właśnie do tych pszczół podejść w ten sposób, żeby sobie właśnie pohodować te pszczoły po mojemu. <clears throat> Tak, jak nie będzie tego miodu lało w te ule niesamowicie jak, to wtedy majtanie tym, robienie odkładzików i tak dalej też będzie może troszeczkę prostsze jakby. Ale wszystko może się okazać całkiem, całkiem fajnie, tak? Bo jeśli przyjdzie ten motyw akacji i spadziowania i pszczoły w końcu urosną, to ten ostatni motyw może się okazać, że będą bardzo, bardzo dużo zbierać miodu, więc no to no nie można dzielić skóry na niedźwiedziu, tak? Jeszcze łażącym, ale no to różnie jest z tymi pszczołami, tak? Zawsze to jest pewnego rodzaju zagadka, prawda? I teraz na przykład Ewelina też mówiła, że karmiąc pszczoły tymi sokami wiśniowymi, to że się se spaprał. Te, które są właśnie krótszy rządek, to są lepsze pszczoły, to one były non stop futrowane tym sokiem. I jest lepiej, <laughs> tak? A te na tyle praktycznie go nie dostawały. I dupa, więc... Czy za dużo kwasu? Pszczół do zimy i tak wchodziło dużo. Nie? Może ten kwas je trochę tam, może je trochę poprzypalałem w przyszłym roku, nie powiem, że nie. Tak? Ale po samych pszczołach na samym początku po kwasie nie było nic widać. Może po prostu te pszczoły się trochę jakby złomniły. Ale szczerze mówiąc, ja tym kwasem to ja wolę robić tym kwasem i nikt mnie nie mówi nigdy na tabletki. Tak? I gdybym ja zawsze działał na tabletkach i nie zrobił w ogóle tych tabletek, to tam by było albo nic, albo jedna, dwie, trzy rodziny zdechlaki. Powaga. Nic więcej by nie było. Walozę udało się wytępić bardzo ładnie w zeszłym roku, ale to trochę za późno. W tym roku zaczniemy od tego wszystkiego motywu trochę wcześniej. I właśnie już Ewelina mnie namawia, żebym może przetestował sobie trochę te paski. Tak?
Więc jest taki gość, Leszek Hoppe na Facebooku i tam ludzie go dość chwalą i w ogóle, i w ogóle. W tym roku kupimy może od niego paski, a później przez kolejną zimę ja sobie obadam temat i może próbujemy zrobić je samemu, ale po prostu jak będę miał te paski od niego, to wtedy już będę miał to w rękach i ja będę może bardziej wiedział, jak to zrobić i tutaj już nie będziemy robić metodami prób i błędów aż tak, tak? Bo to, żeby nie spieprzyć roboty, nie? Z tymi paskami, żeby one działały, ale może nie były za mocne, no nie wiem. <coughs> Więc ludzi do krytyki to zawsze jest masa, ja też jestem krytyczny, ale do siebie także. Tak? I bardzo często co coś zrobię, to za jakiś czas sam siebie pocisnę. Więc tak jak tu też był kolega w komentarzach, że mówi, że ogląda mnie non stop już kupę, kupę czasu. No to wie, nie? Że tak. Raz coś mi odbije palma, zrobię tak, a drugi raz już powiem, o, to niekoniecznie może dobrze zadziałało, zrobimy inaczej. Więc no, nawet do swoich metod nie jestem jakoś specjalnie uparty. Z tym, że widzę, że pszczoły, które są mocniejsze i tak mają większy wigor ze sobą, to te ciasto czosnkowe to pięknie pożerają. Pięknie. Po prostu jestem bardzo zadowolony. <laughs> Bardzo jestem zadowolony. O, mogę wam jeszcze powiedzieć ostatni sprzęt, który mi się udało zakupić. Taka żaszka Fiskars. Są dłuższe i krótsze, ta jest krótsza. To do motywu takiego sadowniczego, że coś tniemy, jakieś przecinki. Bardzo często nie opłaca się do takich gałązek jak ręka, tak? Nie opłaca się nawet jak kubek. Nie opłaca się odpalać piły do jednorazowej gałęzi. Takie żaszki, te Fiskarsa naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry sprzęt i bardzo, bardzo fajnie działający. Tak? Ale te Fiskarsa, nie te inne jakieś tam gówna. Nie. Musi być Fiskarsa i wtedy można w razie czego przez internet te brzeszczoty można sobie dokupić. Tak? I można w razie czego trochę olejem posmarować. Tak, jak coś jest żywiczne i papra tutaj. Więc to można sobie się bawić. O, nadrobiłem trzonek, tak, dębowy. Ciekawe, jak długo nam wytrzyma, prawda? Dobrze, więc to by było to wszystko, co tutaj się dzieje w garażu i z tymi pszczołami. Ja wam, słuchajcie, życzę miłego dnia. Ja sobie, no nie wiem, no na pewno sobie ten tydzień poczekam z tymi pszczołami, tak? Co one będą tam wyprawiać, zobaczymy jeszcze od pogody i w ogóle. Teraz damy im spokój, teraz ma się pogoda trochę pogorszyć. <clears throat> Ja tam spenetrowałem tego żarcia, ileś jest w tych ulach. Teraz jak jest ten czerw, to te żarcie będzie schodzić bardzo szybko. Jeśli na przykład ktoś ogląda mnie i teraz widzi takie pożytki u mnie, takie sadowo-rolnicze, które są trochę późniejsze, nie od samego początku. Są od samego początku, ale one muszą przy ładnej pogodzie polecieć po prostu po nie dalej, tak? Więc To po prostu sam zauważy, że będziemy troszkę może te pszczoły bardziej dokarmiać. Ja w tej chwili mam jeszcze ten miód mój przygotowany, więc po prostu zakręcam na słoiku dekielek z dziurkami i będziemy tak wkładać też. I te żarcie, które ja mam na tych ramkach, po tych rodzinach i w ogóle, to po prostu ja je jeszcze raz troszeczkę poprzebieram i będę szukał właśnie ramek z bardzo ładną pierzgą. I w tym momencie te ramki z bardzo ładną pierzgą to za tydzień, dwa na pewno pszczoły dostaną po takiej ramce i wtedy na przykład w tym gnieździe osuszona ramka od tyłu może wylecieć, czy tam jakaś gorsza, brzydsza ramka, co będę widział, nawet z jakimś tam okrojonym żarciem na sobie, to ona może wylecieć właśnie, a w tym momencie ta ramka z tą pierzgą pod ten czerwik gdzieś, tak? No ale to patrząc na to, że te pszczoły już miały kryty czerw, tak, jakiś tam, więc no te 2 tygodnie i wtedy dopiero coś tam im dodamy. No. Tak, i wtedy powinna się już wygryzać młoda pszczółka i ona wtedy dopomoże ogarnąć to wszystko. I życzę wam, słuchajcie, naprawdę miłego dnia, miłej pracy i żeby w tych pszczołach teraz nie być za gęsto, za często nie otwierać, tylko po prostu właśnie, żeby wiedzieć, o co chodzi, co się dzieje, tak? Czy to podać im jakąś wodę, czy tam wodę z miodem i tak dalej, i tak dalej. To im to dać, ale żeby nie dzikować tam co 2-3 dni może, a jak już to na przykład tak jak ja mam tą szmatkę, czy przez powałkę od góry coś dodajemy, to można. Byle nie otwierać, nie rozgrzebywać tych rodzin, bo to będzie im bardzo psuć ten rozwój wiosenny. Jeśli pszczółki są na przykład tak jak moje, że no, nie? <laughs> Ale luksus rakieta to nie jest, to w tym <laughs> momencie naprawdę będziemy im pogarszać tylko sytuację. A jeszcze po tych 2 tygodniach, jak ja zajrzę do rodzin, to będę też patrzył na ten czerwik i też będę patrzył, czy nie ma żadnych chorób, tak? Czy nie pojawia się waroza na niektórych ulach, bo to tak może być. Nie? Czy na przykład czerw nie wychodzi porażony, bo jak wychodzi porażony już, to te pszczoły już one się nigdzie nie rozbujają, tak? Więc taką rodzinkę też można zaraz wyautować. W tym roku będę okrutny, bo w tym roku sobie pozbieram tych matek i w ogóle i tak dalej, więc porobimy zupełnie coś innego na nowo. A jeśli coś teraz będzie takiego, nie, że to będzie zawirusowane, to ja będę to autował i tam się w ogóle nad niczym nie zastanawiał, więc to trzeba być trochę okrutne. Jeśli zima, jeśli natura tego nie dobiła, to my powinniśmy to zrobić. Tak uważam. Ten rok będzie naprawdę, jeśli już tak mi się wydarzyło z tymi pszczołami, nie, to trzeba to po prostu zrobić troszeczkę inaczej. No i teraz będzie inna era pszczołowania, tak? Będziemy robić pszczoły takie właśnie lokalsy, ja bym to nazywał, pszczoły pioruny. I I tak, w tym roku będziemy bardzo usilnie szukać czegoś takiego i eliminować całkowicie pszczołę żółtą. I to już nie ma znaczenia, czy to są włoszki, czy bakfasty, czy jakieś miksy. Będziemy się starać robić tak, żeby się wyzbyć pszczoły jakiejkolwiek z nalotem żółtym. I to teraz różnie ludzie piszą, różnie ludzie sobie ubzdurują, ale to proszę się szukać takiej historii, gdzie na jakiejś wyspie na północy Niemiec jacyś tam ludzie zaczęli z kilku czy tam kilkunastu rodzin robić pszczoły i oni właśnie patrzyli tylko i wyłącznie na kolor pszczół, ich wielkość tak wizerunkowo, organoleptycznie robili te pszczoły i po 4 latach tak wyselekcjonowali sobie pszczoły, że potem jak porobili im badania, to okazywało się, że mają bardzo dużo procent sobie tej pszczoły jakby AMM, tak, nie, tej starej. Więc i to wszystko było robione wzrokowo i ludzie mogą różne rzeczy pisać, gadać i tak dalej, ale uważam, że ten kolor też ma w sobie jakieś znaczenie, bo nie tylko może jeszcze ten kolor, ale tą właśnie ta wielkość pszczół, ich takie ruchliwość, zachowanie, taki ten kolorek tych włosków, te włoski, one mają też znaczenie, jeśli patrzymy na pszczoły. Te wszystkie inne cechy, tak, że wytrwałość, zimowanie i tak dalej, to są zupełnie inne cechy, tak? Ale te kolory też mają znaczenie, bo my jesteśmy po rodzaju pszczół, po ich barwie, po wyglądzie ich, jesteśmy w stanie ocenić też po części, co to są za pszczoły. Tak? No. I to było to wszystko. Słuchajcie, życzę wam miłego dnia i miłej pracy.